Dzień dobry, witam serdecznie. Mamy 11:11 dnia 12.12.22 roku. Chciałbym Wam pokazać, jak wygląda moja piękna droga do pracy. Jedziemy. Nie jest to żaden armagedon, jest to nasza zwykła droga do pracy. Jak co zimę wygląda ona tutaj tak samo. Biało, śnieżnie i do przodu. No i dojeżdżamy do powiatu gminy Włoszczowa. Koło Biało. Pozdrowionka, będzie piękny dzień, piękny tydzień, miłego tygodnia.